Pomnik Mat Matwarnera.
Yo, siemanko, z tej strony PatriX i gramy dzisiaj na Wojanowicach.
Ej, to nick Matwarnera! Niszczy go haker.
Gramy dzisiaj na Wojanowicach tylko starych i, i, i jest haker.
Tutaj.
To jest haker z Wojanowic, yy, a ja nie mogę na serio, ale pisał tutaj tabliczki, jak tego nie było, ale się nagle pojawiło, więc musimy dla niego wybudować, yy, wybudować yy, no wieżę, więc, więc nie jest za ciekawo.
Właśnie naprawiam ten pomnik. Tu jest. A ja nie mam recepcji, znowu mi usunęło.
Śledźcie kanał. Śledźcie kanał na bieżąco.
Kurde, się
Śledźcie kanał na bieżąco o więcej, subskrybujcie kanał. Bo ja teraz nagrywam odcinek.
Nie no.
Ja walę, ale...
Ja za tym stoję.
Ty za tym stoisz, yy, Sagi? Że ty jesteś hakerem? Sagi, ty jesteś hakerem?
A kiedy?
Haker, ty deben! A co to jest Gupix Games sto osiemdziesiąt?
Robię tą wodę. Robię tą wodę. To fajnie. Dziękuję, że nie odjebało.
Ej, ogólnie to... Ogólnie to widzowie... Mm, wie, subskrybujcie kanał i zapraszam do oglądania, bo, do, bo będą więcej się pojawiać z Wojanowic. <clears throat> Ej, co ty robisz?
Co jest?
No ty to zrobiłeś, ja widziałem.
No
No widziałem, Oksol.
A dlaczego powiedziałem, że ja?
Nie, no sorry, no bo teraz widziałem, że... A nie, myślałem, że to ty stawiałeś, a ty to niszczyłeś. Dobra, sorry.
To nie ja.
Sorry, to sorry. Dobra, y, widzowie, y, będą się więcej pojawiać z tych filmików. Y, Wojanowic znaczy się. Z Wojanowic filmiki. Będą się częściej pojawiać. Więc subskrybujcie kanał.
Ej, słuchaj.
No.
Ja nagrywam odcinek, bo ja że a propos mojego kolegę, że a propos Ja jestem na Wojanowicach.
Ja też. Ja też nagrywam.
I teraz to. Ja nie mogę, ja tego nie nagrałem. Jaki ziemnie posąg.
No pokaż. Ty nagrywasz odcinek? Czyli, sa czyli Sagi to haker. Dobra, porozmawiamy sobie kiedy indziej. Sagi, to ty jesteś haker? Co? Sagi, to ty jesteś tym hakerem, czy nie? W końcu, bo nie wiem. Co? Ja walę. To po co budowaliśmy ten wieżowiec? Nie, tak naprawdę się nie nabrałem. To teraz skasuj ten wieżowiec. Ja no, tak naprawdę to się nie nabrałem.
Ale taktyka nie ma.
Ja tak naprawdę wiedziałem, że to nie... Yy, że to pra, nieprawdziwy, tylko że ty. Dobra, więc... Yy, to są Wojanowice. To są Wojanowice ogólnie, więc... Co tu dodać? Nic dodać. Nic ująć. Ej, może zrobimy tu swoje skiny w przyszłości, albo dzisiaj jeszcze poza odcinkiem. Przy, przy skinach. No, przy tych skinach możemy zrobić swoje skiny poza odcinkiem, albo kiedyś. Jeszcze. Swoje skiny. Co ty na to? Ej, słuchaj. Więc to już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jutro będą się pojawiać więcej więc filmików, więc pa widzowie.